Dobra. Hejka widzowie. W dzisiejszym odcinku to jest drugi odcinek.
Dzień dobry, witamy w kolejny
Zacięło cię.
odcinek, to już drugi.
No Piotrka trochę zacina.
No to jest nasz drugi odcinek z budowania szkoły w
W Minecrafcie. Tak.
Minecraft.
Dlaczego ci tak zacina w ogóle?
Zbieramy jakąś Roblox, Robloxową z głosem, jak nam się oczywiście uda.
Ja, zacina cię trochę. Bo nie trochę, a trochę bardzo. Halo? No, o co chodzi? Ja tutaj nawalam w ten przycisk.
Dlaczego? Ale pewnie się dowiemy.
Nie wiem, zacina cię w ogóle.
Nie ścina. Emilka, wiesz, nie ścina.
O, teraz nie.
To, to, to się tak ścina, może dlatego, że już
Jeżeli chcecie oglądać ten filmik i widzieć...
na rozmowie?
No tak, trochę na sobie ścinacie, ale nieważne. <clears throat> Ponieważ jeżeli chcecie też wystąpić w odcinku, to, je, to macie tylko trzy zasady. Że jesteście w Minecraft.
Poczekaj, zamknę niepotrzebne programy. Przepraszamy za usterki.
Tak.
Przepraszamy za usterki, ale mam jakieś małe...
Nie, wiesz co, nadal cię, nadal cię zacina.
Teraz powinno mnie nie lagować, bo już, bo zamknąłem wszystkie karty oprócz, oprócz rozmowy naszej i oprócz,
Minecrafta. Ja.
jakby ktoś chciał na Robloxa z nami iść, to
Są trzy zasady.
może.
Są trzy zasady, żeby wystąpić w odcinku na Robloxie. Pierwsza to dołączyć do grupy jeden siedem sześć jeden siedem sześć siedem.
Jak to mnie ścina?
Dwa, drugi krok. Musisz subskrybować kanał. A trzeci krok. Napisz, napisz w komentarzu pod jakimkolwiek z filmików z Robloxa, że chcesz wystąpić. I swój nick.
Jeżeli macie jakieś pomysły na fajne gry w Robloxie, to mówcie nam, to też próbujemy wypróbować. Jeżeli będą fajne, to być może nawet nagramy z tego odcinek.
Nie niszczyć.
Co?
No.
No dobra, w każdym razie, jeżeli chcecie z Minecrafta, to są też trzy kroki. Chcecie mieć konto na Minecraft Education Edition,
Zasubskrybować kanał.
tak, subskrybować kanał oraz e, napisać w komentarzu swój, e, swój, e, nie, swój Gmail.
Nick.
Wtedy my wam wyślemy e, załącznik z rozmową. Chcecie w to kliknąć, wtedy dać tam, że chcecie dołączyć i wchodzicie.
Możecie nam przysyłać. To
Właśnie.
będą noc.
No, a jeżeli się będziecie źle zachowywać w Minecrafcie, po pierwsze wywalamy, po, po, po pierwsze wywalamy, wywalamy cię z Robloxa.
Będzie też właśnie. No będzie pod... Nie,
No jak widzimy, Piotrka trochę, trochę bardzo zacina. A Piotrek, Piotrek teraz ma. Piotrek? E, zaczekajcie widzowie, bo mamy małe problemy techniczne. Ach, Piotrek. Okej, odkrywam Minecrafta. Zaczekajcie, mamy małe problemy techniczne, nie słychać Piotrka. Aha. Cicho bądź, nagrywam odcinek.
No więc mamy małe problemy techniczne, a więc... No... Skoro mamy takie duże, techni- takie małe, spróbujemy nie przerywać tego, tylko po prostu... Dobra.
Halo?
No hej.
Znowu ciebie rozłączyło, wiesz?
A, masakra. Ja mam tylko trz- cztery zakładki włączone. Ale to mam... Bo jeden to jest od rozmowy, drugi to jest od programu, trzeci to jest od Minecrafta, a czwarty jest od Windows, od Shopa, ponieważ e, nie mam jeszcze zainstalowanego na tapecie. Na, na pulpicie, Jezu.
No to Emilka, spróbuj jeszcze raz uruchomić tę rozmowę, odśwież po prostu tą zakładkę. Bo ja mam wszystko dobrze.
Dopiero... Dobra, zaczekaj. Widzowie, to już koniec tego odcinka, ponieważ mamy wielkie problemy techniczne. I, i
No właśnie.
czekajcie na trzeci odcinek, który już niedługo będzie. Do zobaczenia.
Właśnie. No.
Ach, klawisze stałe. Ale w każdym razie teraz wam tak szybko pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy wejście. Wejście B. Wchodzimy. Fajnie, fajnie. Tutaj są, wygląda na dwie świetlice. Czemu nie? Tutaj mamy szatnię. Coś coś zepsuło. Już naprawiam. Szatnie dla starszaków. Szatnie dla młodszych. Szatnie dla drugich klas. I tutaj będą szatnie dla pierwszych i trzecich.
No.
Jak wam się podoba i chcecie też wystąpić w takim odcinku z budowania albo z czegoś innego, wystarczy, że będziecie mieli Education, Minecraft Education Edition. Z... Potem, potem napiszcie swój e, Gmail w komentarzu, ale oczywiście musicie najpierw też...
Tamten? Nie w, komen- nie w komentarzu, tylko napiszcie wiadomość na Gmaila, który będzie tutaj podany. Na Gmaila, który będzie tutaj podany, proszę wysłać, wysłać to. Ok? Proszę to wysłać na tego Gmaila, który zostanie zaraz tutaj podany wam na czacie. Sekundka, bo mamy, bo mam mały błąd techniczny.
Dobra. Widzicie, to ten odcinek to w ogóle jest jakiś błąd techniczny. Tego odcinka w ogóle tutaj nie powinno być, ale będzie. Obiecuję wam, że będzie.
To, to je, na to, na ten e-mail proszę wysyłać, wysyłać, wiecie co?
O, ten tutaj. Widzicie?
No, na ten tutaj proszę wysłać Wysłać. Wiecie co? Proszę wysłać.
E, proszę wysłać e, właśnie, że chcecie uczestniczyć.
No właśnie, w Minecraftowym odcinku.
A potem my po prostu wam wyślemy rozmowę. I wtedy musicie w nią kliknąć. W taki sposób uczestniczycie.
O,
Wszystko jest bardziej takie. Chcę to trzeba troszeczkę powiększyć. Albo tak. Okej, i ta kryjówka była gdzieś o taka. No więc to już będzie koniec. Tutaj akurat to kończę.
to właśnie.
A jest to już koniec odcinka. Dziękujemy wam za oglądanie. Oczywiście ten odcinek nie jest zbyt długi, ale też jest trochę dłuższy niż wczorajszy. Niż wczorajszy. A więc żegnam was bardzo fajnie, było z wami. I następnego odcinka z Minecrafta. Narka!